No, mamy jakiś guzik w takiej bryle, obrośnięty na wierzchu był. O, śliczna korona. Widzę ucho, ale wszystko tak suche. Normalnie taka susza, że masakra. Dobra, nie będę tu więcej go tam tarmochał, bo mi się... Ale jest z tym uszkiem. O, ładny, ładny guzik. Zobaczcie jeszcze, ile farby zielonej po bokach. O, bardzo fajny, przyzwoity guziczek. O, no to do następnego. I wy, wyskoczyło mi takie coś. Nie wiem, co to jest. Jest dziwne. W każdym razie.
Ma jakąś koronę i herb. Tu wieniec na dole leci. Bardzo coś starego i bardzo dziwne. No nie wiem, co to jest. Tu nie widzę jakichś... Może, co, chociaż ja są jakieś tam napisy. Nie wiem. Nawet chyba rok jest. Nie wiem, czy to jakieś monety są? Nie. Nie wiem, pogięte. Ale bardzo ciekawy przedmiot. Kurczę, cholera wie, co to jest. Bardzo wysoko, dziewięćdziesiąt dwa. No takie cudo. Nie wiem, w domu w Oliwce może coś tam jeszcze wyjdzie. Bardzo ciekawa znajda. Kurczę. Nie wiem, czy widzicie tę koronę i herb. No dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to do następnego. No i mam, a tam niedaleko od tamtej znajdki. Kurczę, kolejne pięćdziesiąt groszy polskie. A jeszcze nigdy nie znalazłem, żeby na jednym polu były dwie. A to początek pola. No, powiedzmy, że jedna trzecia za nami przez te cztery dni. Ale ta jest ładniejsza od poprzedniej. Nie ma jakichś takich żerów. dwudziesty trzeci. Klasa. Elegancko. A. Dobra. Do następnego. No i mamy następny guzik. Jakiś taki duży. O. Cywilny, bardzo ładny.
Jakaś, tu jakiś ornament leci. Jakiś tam gwiazdka, coś. Widać, że był złocony kiedyś. Jest z uchem. No. O. Tu już ten taki duży znalazłem. Też podobny miał z tyłu takie dwa otworki. No to lekko jest wygięty, ale całkiem nieźle się prezentuje. O. Ciekawy, duży. No i to co zawsze powtarzam, najważniejsze przy guziku, ma ucho. Więc jest go jak zaczepić. Dobra, to do następnego. No i mamy pierwsze sreberko. Ale co to jest za sreberko, to nie wiem. Pewno jakaś tam część talara. Próbujemy coś tutaj odczytać, ale chyba ciężko będzie. No ja nie widzę tu. No na pewno jakieś sreberko cieniuśkie, ale nie widzę. Czy to jest czterdzieści osiem, czy dwadzieścia cztery. Może się mylę, może inna moneta, ale najbardziej mi wygląda tutaj na dwadzieścia cztery albo czterdzieści osiem. Bliżej dwadzieścia cztery, a jeden talar. W domu może coś z tego wyjdzie. O. Dobra. Na razie. Do następnego. No i tym razem taka plomba z orłem wyskoczyła, a, a z drugiej strony trachnięta pługiem. Orzeł fajny, fajnie widoczny. O, no to do następnego.
No i niedaleko tamtej, może dwa metry, wyskoczyła następna plomba. No ta cała, nieuszkodzona. Pewnie da się nawet napisy odczytać. O, no to do następnego. A tym razem takie coś mi wpadło. Chyba jakieś pokrętło od szafki. Tu ma chyba otwór. O. Nie wiem, albo tutaj kawałek gwintu. No chyba od szuflady e, uchwyt mosiężny. O. Ej. Jakie tam. Tu jakiś stempel chyba pod spodem nawet jest wybity. Może producent albo numer. Dobra, do następnego. No i witam ponownie. Mamy piękny guzik. O, tym razem trochę inny od poprzednich. Też pruski. Z tyłu ładnie sygnowany. O, jest korona, orzeł ładny. A tego do oliwki koniecznie. No i Asman? Nie, aby.
Abrant. Jakiś tam Abrant. Ale ładne, ładnie sygnowane z tyłu. O. Fajny guziczek. Takiego na pewno jeszcze nie mam. Z takim sygnowaniem. Mam podobne, ale takiego na bank nie mam. Dobra. Do następnego. No i zobaczcie. <laughs> To chyba już ze trzydziesty guzik na tym polu, ale piękny, ten jest super. Zobaczcie. Reichsmarine. Piękny. Piękny. Sygnowany z tyłu, no śliczny. Piękny. Super. Powiem, że to pole jest, mnie zadziwia bardzo dużo. No śmiecia to jest ogrom, ale fantów też. Nikt tu nigdy widocznie nie chodził. Ja też tu pierwszy raz zaszedłem na to pole. Ale przy okazji facet kosił, spytałem się, czy mogę, pozwolił, więc czemu nie skorzystać. O, i świetnie się zachowują te guziki, no pięknie, pięknie. Jak nie jest gdzieś tam gwiźnięty lemieszem, czy tam, nie wiem, broną, no to kapitalnie. Pięknie. Dobra, do następnego. No zobaczcie, co znalazłem. Takie tak sześćdziesiąt pięć pokazuje. Ciekawe, czy tu nie jest sreberko. <laughs> Kurczę, tak wygląda, że to może być sreberko. Tu mam coś podobnego, ale zaraz zobaczymy. O, takie cudo, jakaś ozdóbka, łańcuszka kawałek. Dobra, a to na razie, do następnego.